Dzień dobry Państwu, za chwilę będziemy mieli równo kwadrans po godzinie 8. 16 maja 2024 rok. Podobno liczby nie kłamią, dlatego w naszym studiu jest dr Arleta Olbrot z Urzędu Statystycznego w Poznaniu. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Zanim przejdziemy do naszego głównego tematu, nowe informacje. Mamy dane dotyczące inflacji za kwiecień.
Tak, wczoraj Główny Urząd Statystyczny ogłosił informacje dotyczące wskaźnika wzrostu cen towarów i usług konsumpcyjnych. Tak się to dokładnie nazywa. W kwietniu 2,4% więcej niż w tym samym miesiącu roku ubiegłego, tak? To jest wzrost kwiecień do kwietnia. W usługach nieco więcej, 6,2, natomiast jeśli chodzi o towary, ten wzrost wyniósł nieco ponad 1%. Natomiast jeśli patrzymy na wzrost cen towarów w stosunku do marca, czyli w ciągu miesiąca, to mówimy tutaj o wskaźniku o wartości 1,1%.
Generalnie, przypomnę, w marcu mieliśmy 2%, więc ta inflacja trochę rośnie, to może niepokoić. Chociaż z drugiej strony ja sobie sprawdziłem, jak było rok temu w kwietniu. 14,5% inflacja wtedy wynosiła, także to straszna liczba. Przejdźmy teraz do naszego głównego motywu rozmowy. Państwo opublikowaliście raport o sytuacji społeczno-gospodarczej województwa wielkopolskiego 2024. To jest takie coroczne zestawienie. W jakim celu publikujecie tak obszerny dokument? On ma prawie 200 stron.
Od 2011 roku wydajemy tą publikację. Jest to opracowanie analityczne, które ma przybliżyć naszym odbiorcom, a tutaj głównie myślimy o organach administracji samorządowej, sytuację nie tylko na poziomie całego województwa, czy miejsce województwa wielkopolskiego wśród 16 województw w kraju, ale także zróżnicowanie przestrzenne. W tym roku myślimy, że będzie to opracowanie szczególnie przydatne nowym samorządowcom. Jesteśmy tuż po wyborach, także wszystkie te osoby, które wchodzą do organów administracyjnych, do organów samorządowych, będą miały taki podstawowy obraz sytuacji społeczno-gospodarczej województwa wielkopolskiego z danymi zasadniczo za 2023 rok. I to, co jest istotne, to na potrzeby tego raportu liczymy wielkości, wskaźniki czy porównania, których nasi odbiorcy nie znajdą w licznych w statystyce publicznej bazach danych.
Pewnie korzystają też z tego naukowcy, firmy, może niektórzy mieszkańcy. Jak czytam w przedmowie, badanie opisuje poziom i tendencje rozwoju województwa, więc może od razu najpierw taki ogólny wniosek. Rozwijamy się cały czas, mam nadzieję.
Tak, zdecydowanie możemy powiedzieć o tym, że się rozwijamy. O rozwoju myślimy zarówno w aspekcie gospodarczym, jak i w aspekcie społecznym. I tutaj najczęściej, kiedy myślimy o rozwoju gospodarczym, mówimy o wskaźnikach produktu krajowego brutto. Te dane za 2022 rok to jest 300 miliardów 216 milionów złotych, 9,8% PKB krajowego. W stosunku do roku wcześniejszego, czyli 2021 roku, jest to wzrost o 15,5%, natomiast w stosunku do roku 2015 o 70%, więc to już jest naprawdę znaczący wzrost.
Ten poprzedni rok był specyficzny, mówiła pani przed anteną.
Tak, rok 2023 był specyficzny, dlatego że jakkolwiek, tak jak mówię, od wielu lat możemy mówić o zdecydowanym wzroście, o rozwoju w Wielkopolsce, ale także w całej Polsce. To rok 2023 akurat w produkcji sprzedanej przemysłu, ale także w części produkcji budowlanej, w odniesieniu do lat wcześniejszych już taki wzrostowy, że tak powiem, nie był. Mówimy tutaj o spadku produkcji sprzedanej przemysłu o 3,3% w 2023 w stosunku do 2022, ale o 38% więcej niż w 2015. I tutaj przede wszystkim za sprawą spadku produkcji artykułów spożywczych. To nie dziwi w przypadku roku, w którym mieliśmy rekordowo dużą inflację. Konsumenci jednak ograniczyli zakup tych towarów, ale także produkcji mebli. To też w kontekście wysokiej inflacji nie dziwi. I w sekcji wytwarzanie i zaopatrywanie w energię elektryczną, gaz, parę wodną i gorącą wodę. I tutaj też winne były ceny mediów.
Czyli oszczędzaliśmy. Teraz rzecz, która wszystkich interesuje, demografia. Pewnie państwa nie zaskoczy, że jest nas coraz mniej, chociaż ja pamiętam, że mówiło się, że do 2025 roku będzie jeszcze Wielkopolan przybywać, a tutaj widzę, że jest już nas o kilka tysięcy mniej niż rok wcześniej.
Tak, niemal 3,5 miliona mieszkańców liczy sobie województwo wielkopolskie i w prognozie, która opracowywana była na podstawie poprzedniego spisu ludności w 2011 roku, prognozowaliśmy, że mniej więcej do roku 2025 będzie nas przerastać zarówno za sprawą wyższej liczby urodzeń niż zgonów, jak i za sprawą migracji.
Ale tak się nie stało.
Tak się nie stało głównie za przyczyną COVID. Pandemia w dosyć mocnym stopniu zwiększyła nam liczbę zgonów i niestety przyspieszyła nam procesy, które prognozowaliśmy na okres nieco późniejszy i mówimy teraz o spadku nieco ponad 5,5 tysiąca osób 2023 w stosunku do 2022. Ale to, co jest najbardziej niepokojące i z czym niestety będziemy się mierzyć w następnych latach, to dość istotny wzrost wskaźników mówiących o gwałtownym starzeniu się społeczeństwa.
To chyba widać we wszystkich danych, bo na przykład wzrosła nam liczba osób bezrobotnych w Wielkopolsce o 0,5%.
Tak, stało się tak, pomimo że mówimy oczywiście o wzroście liczby bezrobotnych i to jest wskaźnik gospodarczy i dość niepokojący. Natomiast jeśli spojrzymy na liczbę osób, które w tym samym czasie utraciły pracę, to nie jest tak, że wszystkie osoby, które zostały zwolnione z różnych przyczyn, czy utraciły pracę w roku 2023, przełożyły się na liczbę, na wzrost bezrobotnych. I pracujących mieliśmy nieco ponad 1,5 miliona osób, o 0,6% mniej niż w roku 2022. Natomiast liczba bezrobotnych to jest nieco ponad 46 tysięcy, o 0,2 tysiąca więcej. I dzieje się tak właśnie za sprawą przejść na emeryturę, ale także jesteśmy dość mobilnym społeczeństwem i poszukujemy, jeśli nie możemy znaleźć pracy w miejscu zamieszkania, poszukujemy jej w innych województwach.
W innych województwach czy za granicą. A jak to wygląda, jeśli chodzi o pieniądze? Bo to zawsze zachęca do pracy. Wielkopolska chyba nie jest najlepszym miejscem, jeśli chodzi o zarobki.
Tak, czasami zastanawialiśmy się, czy niskie wskaźniki bezrobocia Nie są przyczyną również tego, że w Wielkopolsce zarabia się relatywnie niedużo.
Bo łatwiej znaleźć zastępcę.
Łatwiej znaleźć zastępcę i Wielkopolanie raczej pójdą do pracy za niższe pieniądze niż oczekują na zasiłki z pomocy społecznej i żyją z tych niezarobkowych źródeł. I tutaj wynagrodzenie w 2023 roku w gospodarce narodowej to jest 6694 zł 72 grosze, o 11,8% więcej niż rok wcześniej, ale o nieco ponad 10% mniej niż średnio w kraju i zajmujemy 9. miejsce wśród województw.
Gdzie zarabia się lepiej?
Lepiej zarabia się zarówno w województwie mazowieckim, tam jest nieco ponad 8,5 tysiąca i to są najlepsze wyniki, ale także województwo dolnośląskie, małopolskie, śląskie, pomorskie, tutaj między 7850 a 7549 zł. To są te województwa, w których zdecydowanie zarabia się najlepiej.
Jest jeszcze jedna statystyka, o której pani mówiła, że budzi szczególny niepokój. Służba zdrowia i Wielkopolska.
Tak, zdecydowanie rozwijamy się w bardzo wielu obszarach naprawdę dobrze, również jeśli chodzi o infrastrukturę społeczną, dostęp do żłobków, przedszkoli. Natomiast jeśli chodzi o służbę zdrowia i dostęp do lekarzy, czy dostęp do pielęgniarek i położnych, no tutaj te nasze wskaźniki plasują nas pod koniec listy województw. Na 10 tysięcy mieszkańców mamy nieco ponad 29 lekarzy, w kraju jest to prawie 35. Natomiast niespełna 56 pielęgniarek i położnych, w kraju ponad 64. To rzeczywiście budzi spory niepokój.
To jest dokładnie 12. miejsce wśród województw w kraju, jeśli chodzi o dostęp do lekarzy, tak? I 14. jeśli chodzi o dostęp do pielęgniarek. Pewnie wyższe pensje by ich zachęciły do pracy w Wielkopolsce. I może w ten sposób byśmy to poprawili.
Zapewne.
Zapewne <laughs> tak. Udało nam się przeanalizować prawie 200 stron w mniej więcej 11 minut. Bardzo dziękuję za ten krótki wywód. Doktor Arleta Olbrot, Urząd Statystyczny w Poznaniu. Dziękuję jeszcze raz za przyjście do studia.
Dziękuję za zaproszenie.
A Państwu życzę jak największego rozwoju.